Hej wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować Exploding Boxa. Tak jak już widać i jak pewnie domyślacie się lub wiecie z tytułu, zrobionego z okazji Dnia Matki. Ja już dawno miałam w planach go zrobić, bo właściwie jest to opakowanie na główny prezent, który jest w środku. Jest to mm, kieszonkowy albumik. On już był na moim kanale jakiś czas temu, bo ja go robiłam na gruszowanie. I tam w grupie jedna z dziewczyn, już nie pamiętam która, <laughs> przepraszam, ale no nie jestem w stanie teraz powiedzieć, właśnie napisała, że takie albumiki można fajnie dać w prezencie, jak na przykład się do nich zrobi właśnie buksa. I wtedy mamy taki fajny prezent i fajnie ten maluszek właśnie podarowany. I bardzo mi się ten pomysł wtedy spodobał i stwierdziłam, że na pewno jak będzie bliżej Dnia Matki, to właśnie wykonam sobie do tego albumiku takiego buksa. No i tak jak powiedziałam, tak zrobiłam i tak powstał właśnie ten mój buksik. Ogólnie bardzo ciężko było mi go zrobić, bo to jest coś takiego, co nie do końca jest... No, chodzi o kolory, kolekcję, która od początku już niezbytnio mi się podobała, bo jeżeli chodzi o kolekcję, to to jest ta z A B Studio. Ja tą kolekcję dostałam od mojego męża razem z innym prezentem, który wtedy był głównym prezentem, to był taki dodatek tylko do tego. I nie miała być to w ogóle ta kolekcja, bo on zamówił inną, bo mój mąż mnie bardzo dobrze zna, zna mój gust i tą kolekcję zamówił, którą no, do tej pory bym w sumie <laughs> chciała, ale jakoś jej nie kupiłam. No niestety w sklepie nie, jakoś tam brakło i zadzwonili, czy po prostu może być inna. Zbytniego wyboru wtedy nie było, więc już yy, wzięliśmy tą, że tak powiem. Yy, no i cóż, no to i tak nie był, wiecie, główny prezent, także to już było obojętne. Yy, no i jak już dostałam tą kolekcję, no to stwierdziłam, że no trzeba z niej coś zrobić. No i dlatego wtedy właśnie tego maluszka, ten mały albumik zrobiłam z tej, a nie innej kolekcji. I żeby właśnie to jakoś tak fajnie mm, wyglądało, mm, całość pasowała do, no, no ten buksik do tego albumiku, stwierdziłam, że ten buks też będę robiła właśnie z tych papierów, tym bardziej, że no trzeba było je i tak wykorzystać. A moja mama lubi wszelakie kolory, jej to, wiecie, wszystko jedno. Ona jest taka, że każdy kolor lubi, naprawdę, więc stwierdziłam, że w sumie może być, tym bardziej, że wiedziałam, że tego buksika też będę chciała robić troszeczkę w czerwieniach, no bo wiadomo, Dzień Mamy to jest taki taki dzień, w którym wiadomo, no jest pełen miłości, więc ta czerwień musiała tutaj być. Więc stwierdziłam, że to będzie fajnie współgrało. No i, i to był główny, główny jakiś taki problem, bo nie umiałam jakoś tak sobie wymyślić. Od początku nie miałam pomysłu na tego buksa, jak to właśnie też połączyć, żeby się też nie za bardzo gryzło. I tak w sumie robiłam go trzy dni. Tak siadałam na chwilę, nie miałam weny, znowu drugiego dnia próbowałam, aż w końcu trzeciego dnia, jak po prostu mi się coś zapaliło, to robiłam, nie mogłam przestać. <laughs> Także było kilka prób podejść do tego buksika. I w sumie kolekcję wykorzystałam prawie całą, bo zostało mi tylko kawałek tego albo tego drugiego zielonego, co można użyć w każdej chwili na jakieś tło. Jeden tylko arkusik i właśnie te elementy, które też można właśnie do kartek używać i, i tak samo te. I jakieś tam ścineczki, więc w sumie prawie cała kolekcja poszła. Także w sumie jak już ją mm, pocięłam i stworzyłam tego buksika, to się troszeczkę przekonałam. No wiecie, czasami trzeba się przełamywać i robić coś nie w swoich klimatach, a nieraz wychodzi naprawdę fajnie. Zanim Wam pokażę w ogóle w środku, bo pewnie na to wszyscy <laughs> czekacie, to jeszcze powiem, z czego korzystałam. A najwyżej jak ktoś tego nie chce, nie interesuje go to, no to po prostu sobie niech przewinie i zobaczy, jak wygląda środek. Jak zawsze ostatnio, właściwie no prawie zawsze, użyłam sobie Sizalu. Coraz częściej go teraz zaczynam używać. Jeżeli chodzi o tą tekturkę kochanej mamie, to jest tekturka z fabryki Weny, potraktowana pudrem do embossingu tym białym. Mam go od niedawna i od razu tutaj używałam nowej nagrzewnicy i no świetna jest. Nie żałuję, że kupiłam, dużo łatwiej się nią robi, także jeżeli chodzi o to serduszko, to jest to, które jest tutaj w tle. Z tym, że ten kolor mi nie do końca pasował, więc sobie potuszowałam tym distressem, żeby było właśnie bardziej czerwono. Do tego użyłam sobie kwiatuszki, które mam z Ali, ale je dostaniemy również w Polsce. To są te takie piankowe i z tiulem, i bez, i jakieś takie większe. Powiem Wam szczerze, że mi te kwiatki długo leżały i nie miałam na nie pomysłu, a tutaj po prostu idealnie mi się sprawdziły. Fajnie właśnie, bo one są takie, wiecie, duże, a do buksa myślę, że właśnie takie większe fajnie się sprawdzają. I tak samo jak te. Ja sobie je kupiłam dawno temu w Actionie. One były na tym dziale nie skrapowym, tylko z drugiej strony, gdzie są te takie różne kwiatki, te takie też, no, no wiecie, takie duże. I tak zastanawiałam się, czy je wziąć, czy nie, ale tak jak je wtedy zobaczyłam, to tak właśnie pomyślałam o jakichś buksach, czy takich dużych jakichś albumach i tu bardzo mi się sprawdziły. Użyłam sobie właśnie dwóch takich.
Tak samo super mi się sprawdziły te takie końcóweczki, bo w tej kolekcji są właśnie w tych elementach do wycięcia takie, zaraz zobaczycie w środku, o, takie tutaj widzicie, też takie białe właśnie jakby kuleczki i tutaj bardzo mi to przypominało, więc stwierdziłam, że będzie fajnie pasować. I też użyłam sobie mm, tych listków. To też był taki zestaw w Actionie kupowany, to są takie plastikowe kwiatki z mnóstwem właśnie liści i one mi się tutaj idealnie nadały, bo one są mniejsze, większe w tym zestawie, więc tutaj stwierdziłam, że fajnie to będzie wyglądać do tych właśnie piankowych kwiatów. Oprócz tego bardzo mi się przydały takie różne kryształki różnej wielkości. Ja je dostałam od Ani w wymiance, wcześniej jej o nich pisałam i strasznie mi się spodobały, więc widzisz, Aniu, już używam. Jeszcze raz Ci za nie bardzo dziękuję. Tak samo jeżeli chodzi właśnie o coś, co używam od Ani, to są takie, yy, no takie jakby far-, farba perłowa, yy, które dają taki efekt jakby rosy. Ja je lubię na gdzieś tam właśnie z boku, gdzieś tam sobie dać takie przezroczyste kropelki lub właśnie tak jak tutaj jest, zaraz Wam przybliżę, na liściach. Do tego kryształki w środku będzie mnóstwo tych takich serduszek, tych takich dżetów. Ja je mam z Allegro bodajże. I tutaj te kamyczki, myślę, że dodają takiego uroku. To są te z Actiona też. Długo nie zastanawiałam się, na co to wykorzystać, a tu jakoś mi się sprawdziły. Do tego jeszcze mamy wstążkę, którą nawet nie pamiętam skąd mam, bo już ją no, długo mnie leżała. W serca myślę, że idealnie na tą okazję tutaj pasuje. No i to jest wycisk z foremek, taka właśnie różyczka i ona jest pomalowana taką farbką metaliczną z takiego zestawu, z tego kajeta z Biedronki, już nieraz Wam go pokazywałam. A w środku jeszcze mamy wykrojnik właśnie taki, Wam zaraz pokażę. Też mam go z AliExpress. I w środku też mamy jedną wypychankę, dokładniej właśnie tą Best Mom Thank You, czyli najlepsza mama, dziękuję. Tutaj już jak tylko zobaczyłam te wypychanki takie trzy D z Actiona, już wtedy wiedziałam, że na jakiś dzień mamy akurat ta idealnie się nada. No i już Wam pokaz-, pokazuję z przybliżenia. Tutaj mamy te kryształki przeróżne i nie wiem, czy tu zobaczycie te kropelki rosy na tych listkach jakby.
Ciężko będzie dojrzeć. Bardziej z tyłu, o. Tak jak tutaj, nie? One są fajnego uroku dają. Tu mamy właśnie powpychane te wszystkie białe. Fajnie to wygląda. No i wszędzie te takie kryształki. Starałam się też, żeby te papiery były taką kontynuacją, gdzie się dało. O, tak jak tutaj na przykład widzicie. No i tył też sobie okleiłam i dałam moje logo. No i otwieramy. I tak się prezentuje całość. I tak. Tu mamy mm, Dzień Matki i tutaj jest y, wydrukowane to wszystko z drukarki. Y, Mój mąż ma taki program, gdzie są różne kształty serca, kwiatki, koła, no wszystko, no dużo bardzo przeróżnych kształtów. Jedno sobie właśnie wydrukowałam małe, a drugie większe, żeby mieć ten szablon i potem sobie obrysowałam na czerwonym papierze. No i też tak powstało to drugie serce w tle. Tu są te kryształki i właśnie te elementy z tej kolekcji do wycięcia. Tu stwierdziłam, że w ogóle tło zrobię sobie takie jaśniejsze, żeby był kontrast i troszkę też innego koloru niż tylko ta zieleń. E, tu mamy też tak samo, no tak samo jak z tym sercem, tylko właśnie kształt takiego bardziej, no powiedzmy kwiata. E, tu są takie standardowe życzenia jakieś z internetu, bo stwierdziłam, że i tak będę, wiecie, przez telefon składała życzenia takie bardziej swoje, a to już tak chciałam, żeby był taki fajny jakiś wierszyk. No i tutaj jest takie właśnie koło i sobie je odrysowałam troszkę większe też w papierze. Mamy również tutaj ten, ten fajny właśnie element. I to jest, słuchajcie, Digi Stempel od naszej Caro Art. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję za udostępnienie. Jak widzisz, tutaj mi się bardzo przydał. Kolory były idealne. I właśnie tak jak tutaj wszędzie chciałam na każdym tutaj tym kwadraciku jakby użyć tych serduszek, tak i tutaj sobie nakleiłam. Tak naprawdę tu są też takie wydrukowane serduszka, ale żeby właśnie też było tak jak wszędzie, no to tutaj sobie nakleiłam właśnie te kryształki. No i tutaj też sobie tego kryształka w tym miejscu dokleiłam. No i właśnie tutaj również przydało mi się mm, pudełeczko, które robiłam, y, które nauczyłam się robić z tutorialu właśnie naszej y, Ani, właśnie album trzy kartka.
I tutaj nie tylko przydało mi się do wymianek, ale i również do buksika, żeby właśnie tutaj schować mój albumik. Starałam się, żeby kompozycja była podobna do tej, która jest na wieczku, żeby to razem właśnie fajnie współgrało i myślę, że całkiem fajnie wyszło. Tutaj lepiej nawet te kropelki widać na tych listkach i te kryształki. No i otwieramy sobie pudełeczko. No i mamy tutaj ukryty mój albumik. Jakby ktoś nie widział, to szybko Wam go pokażę. Właśnie tutaj mamy te kropelki wszędzie na listkach. Tutaj tak jest tył. To jest taki maluszek. Robi się go z jednego arkusza papieru. Jest właśnie na kanale ScrapKate, bo on był właśnie... Tu są tagi, gdzieś można zapisać sobie. No i strony jak strony, tutaj nic, tak jak wtedy mówiłam, nie ozdabiałam, żeby były jak największe zdjęcia, bo jakby było więcej kieszonek, to zdjęcia byłyby musia-, musiałyby być jeszcze mniejsze, a to i tak jest takie małe, że wiecie. No także do tego maluszka myślę, że fajna, fajne opakowanie. E, ogólnie moja mama na razie tylko może sobie swój prezent zobaczyć tak u mnie na kanale. Jak wcześniej, kiedy nagrałam tego maluszka, kazałam jej nie wchodzić specjalnie, jak zobaczy tytuł, nie oglądać bardziej, żeby miała jednak tam troszkę chociaż tą niespodziankę. Tak tutaj jej powiem, żeby właśnie na ten filmik sobie weszła, no bo zanim się spotkamy, no to wiadomo, no troszeczkę późno dostanie ten swój prezent, ale chociaż sobie zobaczy go tak, wiecie, <laughs> na filmie, co ją czeka, jak się zobaczymy. No jeszcze nie wiem, myślę, bo może, może jak jakoś zacznę wysyłać coś, to może jakoś wyślę, no zobaczymy, jak to będzie. No ale póki co, no to tak po prostu chciałam Wam nagrać, żeby moja mama już chociaż miała namiastkę tego prezentu, prócz życzeń przez telefon. No jest sytuacja jaka jest. Niestety Dzień Mamy będzie w tym roku troszeczkę taki, no smutniejszy, bo nie mogę przyjechać, tak? No ale no nic się nie zrobi. Musimy przeczekać ten trudny czas. No, a a propos tego buksa, dajcie znać, jak Wam się podoba, no bo jest to mój, jakby nie było, drugi dopiero. No rzadko je robię, bo nie mam za bardzo okazji, no bo wiecie, jak ja robię tylko dla bliskich, no to taki buks to raczej, raczej nie robi się tak na co dzień, bardziej kartki, więc jakoś tak mało jest okazji, żeby takie robić, ale bardzo mi się podoba ta forma. I, i, i nawet mi się chyba ten box podoba bardziej od tego pierwszego, który kiedyś tam robiłam, też był na moim kanale, jakby ktoś chciał zobaczyć. No, także dajcie znać, jak się podoba. A ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Pa, pa!